Jeżeli chcecie szybko, tanio i bezpiecznie kupić coinsy, koniecznie sprawdźcie nowe źródło. Link w opisie. futcoins kropka pl, płatność przelewem, PaySafeCardem i S M S-em oraz liczne konkursy na fanpage'u. Zapraszam.
O kurwa!
Siemanko, z tej strony n3jxiom i witam się z wami serdecznie w kolejnym odcinku z Kolumbijskich Bestii na moim kanale. Jak widzicie, tutaj bez zbędnego przedłużania od razu przechodzimy do kolejnego meczu, tym razem komentowany trochę w innej formie, mam nadzieję, że mi to wybaczycie, ale jest to spowodowane moim cholernym brakiem czasu. Tłumaczyłem wam to już w odcinku z Grand Theft Auto, który mogliście zobaczyć dzisiaj jakieś dwie godzinki wcześniej. Jest to spowodowane tym, że teraz mam naprawdę konkretny zapierdziel w szkole, na przykład dzisiaj sobie pisałem już dwie matury próbne z polskiego i z angielskiego i tak u mnie teraz wygląda dzień jak co dzień, naprawdę konkretny zapierdziel jest z geografią, z biologią, no i ogółem ze wszystkimi przedmiotami, mam nadzieję, że mnie rozumiecie, no ale staram się wam systematycznie dostarczać ten odcinek jeden dziennie, a jak nie dostarczam, tak jak wczoraj na przykład nie zdążyłem dostarczyć wam G T A, to dodaję wam go po prostu dzisiaj, e, tak jakby zaległy odcinek. No w każdym razie, jak widzicie, ten mecz się nie zaczął dla nas wybornie, gramy z całym składem złotym, praktycznie tylko S P O, tam był jakiś brązowy, no ale naprawdę dobre tam nazwiska były, Javier Hernandez, Jese Rodriguez, kto tam jeszcze był, naprawdę szczerze powiedziawszy, teraz już nie pamiętam, Pepe, tak jak tutaj na przykład widzimy, naprawdę dobre nazwiska, dobra liga hiszpańska. No i zobaczymy, jak to się wszystko ułoży, tutaj dwudziesta dziewiąta minuta, dobicie! I Ramos nie trafia na pustą bramkę, mogło być już tutaj w trzydziestej minucie jeden do jednego, no szkoda naprawdę, no ale mieliśmy pociąg do bramki, co widać tutaj w tej akcji Quintero do Ibarbo. Ibarbo świetnie się przedziera w pole karne, to musicie przyznać, że naprawdę ten zawodnik tutaj zrobił praktycznie całą robotę. Uderzył prosto w bramkarza, no tutaj de facto mógł się popisać lepszym strzałem, no ale bramkarz na nasze szczęście sparował piłkę, nie złapał jej, no a Ramos już dobił piłkę do pustej praktycznie bramki z główki, no i mamy ten wypragniony remis jeden do jednego, no i teraz nie pozostaje nam już nic innego jak lecieć dalej po zwycięstwo po trzy punkty, choć szczerze powiedziawszy tutaj Ramos z lekkimi problemami dobił tą piłkę, no ale nie będę tutaj narzekał. Tutaj kolejna akcja, Mojica oddaje do Quintero i Quintero w polu karnym, Quintero uderzenie, ale prosto w bramkarza i później już złapał Claudio Bravo tą piłkę, no i niestety takim wynikiem zakończyły się pierwsze, zakończyła się pierwsza część tego spotkania. My cztery strzały, nasz przeciwnik dwa strzały, no ale jak wiadomo statystyki nie grają w tej Fifie, no a statystyki zawsze to jest mój największy przeciwnik. Tutaj jak widzimy Franco, tak się zastanawiałem przez chwilę, co ten chłopak zrobił, co, gdzie on się zagubił, że on w polu karnym przeciwnika, no i wykończenie również godne obrońcy, no ale no, no nie, nie miałem tutaj co za wiele wymagać od niego, ja też nie miałem zbyt wiele co już zrobić, bo gdybym zaczął kombinować, to prawdopodobnie bym stracił piłkę. Liczyłem, że może jednak jakiś tam zły snajpera obudzi w sobie Franco, no ale niestety nie. No tutaj jak widzicie w sześćdziesiątej trzeciej minucie od razu praktycznie po akcji Franco brutalnie, strasznie brutalnie faulowany Quintero i czerwona kartka na koncie naszego przeciwnika w sześćdziesiątej piątej minucie. Rafael Varane schodzi sobie z boiska, a to oznacza tylko i wyłącznie jedno, że od sześćdziesiątej minuty mamy przewagę jednego zawodnika. Tak na dobrą sprawę gramy już, przed nami jeszcze pół godziny gry, gdzie mamy o jednego zawodnika więcej, więc możemy naprawdę tutaj zrobić dużo, dużo. A tutaj przy tym Przy tym rzucie sobie pomyślałem, że coś pokombinuję. Spróbowałem, że pomyślałem sobie, o, wykorzystam tobie są sobie tą fajną możliwość, że możesz sobie gałką ruszyć. I chciałem podać do Castillo. Widzieliście, gdzie stał Castillo, a widzieliście, gdzie podał Quintero. I ja tak, no nie, to są chyba jakieś jaja. No ale dobra, tutaj siedemdziesiąta siódma minuta i Ibarbo najpierw zgubił piłkę, ale później ją świetnie odzyskał. Heel to heel i już jest w polu karnym. Tutaj świetny dribbling przeciwko Carvajalowi. I Ibarbo, i Ibarbo bramka! Jednak nie, ja byłem pewny tak na dobrą sprawę, że tutaj będzie ten gol. No i jak widzicie, dziewięćdziesiąta minuta, tu dalej jeden do jednego, nie wykorzystaliśmy tej przewagi, no ale jest ta ostatnia akcja. I jest Wiktor Ibarbo, jak żeby kto inny. I Ibarbo decyduje się na oddanie do Ramosa. I Ramos nie trafia w piłkę, bo obrońca ostatecznie Pepe cyknął ją nogą. No i niestety... No ale to była ostatnia akcja w tym spotkaniu. Tutaj jeszcze, jak widzicie, Zapata świetnie skontrował yy, atak naszego przeciwnika. No i niestety Rodriguez tam jeszcze naszego Quintero zmasakrował. No i cóż, no nie wykorzystaliśmy kompletnie tej przewagi jednego zawodnika. No zły byłem na siebie niesamowicie w tym spotkaniu. No szkoda, no ale jedno trzeba powiedzieć, że trzeba zmienić coś w naszym składzie i to zdecydowanie, bo już od dłuższego czasu gramy tymi samymi zawodnikami i potrzebujemy zmian, w końcu trzeba się rozwijać, a dzięki futcoins kropka p l udało się nam zyskać dwóch nowych zawodników, czyli teraz na dobrą sprawę będzie nam brakowało tylko jednego zawodnika do, tej, do tego podstawowego składu kolumbijskich bestii. Nie będzie w tym podstawowym składzie Falcao, bo to nie ma być najlepszy skład bestii, bo to nie ma być najlepszy skład Kolumbii, przepraszam. To ma być skład kolumbijskich bestii, czyli zawodników, którzy są strasznie O P i gra się nimi przewybornie. No ale dobra, wracając do tego, co tutaj mówiłem, jak widzicie, futcoins kropka p l umożliwiło mi uzyskanie dwóch zawodników. Na prawą pomoc nie kto inny jak Cuadrado. Tak jest, przepraszam, mój telefon się odezwał. No zawodnik, którego chyba nie muszę przedstawiać. pięć gwiazdek sztuczek, no trzy gwiazdki słabszej nogi, no tutaj ta słabsza noga trochę kuleje. No ale zawodnik jest na legenda, dziewięćdziesiąt trzy tempa i w FIFA czternaście i w FIFA trzynaście był świetny i miejmy nadzieję, że w FIFA piętnaście również będzie w nasz, grał w naszej drużynie dobrze. No a tutaj na lewej obronie, jak widzicie, na lewej obronie nikogo nie mamy. Przypomniałem sobie, że przecież kupiłem sobie na C L S, muszę mu zmienić jeszcze formację. Jest tak, jest Zuniga. Spytacie się mnie, dlaczego nie Armero? Proste, Zuniga ma cztery gwiazdki sztuczek i gra mi się nim po prostu lepiej. W każdym razie tak się teraz prezentuje ten skład. Teraz tak na dobrą sprawę jedynym zawodnikiem, jaki ostatni nam został do tej finalnej formy kolumbijskich bestii, jest James Rodriguez. No więc cóż, to by było na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że nie zapomnicie o łapce w górze. No i cóż, na razie. Cześć!